Witam Was serdecznie, z tej strony Grimor i witam Was w nowej serii na kanale, w której będę losował czas oraz utrudnienie, a następnie mieszcząc się w wyznaczonym czasie muszę zbudować pojazd, który choć trochę będzie w stanie się poruszać. Nie ma co przedłużać, tylko zaczynajmy. Dobra, jesteśmy już na stronie z kołem fortuny. W pierwszej kolejności sobie wylosujemy czas, w którym po prostu muszę się zmieścić. Mamy tak 3 minuty, dosyć mało. 5 minut, 8 minut, 10 minut, 15 minut oraz nieograniczony. Z tym nieograniczonym to nie tak, że będę na przykład cały dzień na zrobienie tego, tylko tam powiedzmy, nie wiem, pół godziny. Więc dobra, no, zacznijmy losowanie. Co nam wypadnie? Okej, zaczynamy dosyć z porządnym czasem, 10 minut. Dobra, skoro czas mamy już wylosowany, teraz czas na utrudnienie. Z utrudnień mamy tak. Brak podnośnika. Muszę zbudować auto po prostu nie używając podnośnika. Tylko 10 połączeń. Mogę użyć tylko 10 połączeń. Asymetria to znaczy, że jedna połowa może być na przykład powiedzmy w stylu Minecrafta jakiegoś tam, a druga połowa w stylu słonia, coś w tym stylu. No rozumiecie, po prostu mają być to dwie inne połowy. Jeden bezużyteczny mechanizm, na przykład zbuduję sobie auto, no i dodam do niego na przykład skrzydła, które nic nie będą robiły, ale będą. I musi być to mechanizm. Tylko silniki. Nie chodzi tu o silniki spalinowe, chodziło mi bardziej o takie te odrzutowe, że nie mogę się poruszać właśnie ani kołami, tylko po prostu muszę użyć silników. No, będzie to lekkie wyzwanie, ale chyba sobie dam radę. No, co innego, jakby mi się wylosowało 3 minuty. Brak kół, no to jak nazwa wskazuje, brak kół. Odnosi to się bardziej do tego, że nie mogę właśnie ani silników, ani kół używać. Powiedzmy, że mogę po prostu robić takiego pełzacza, co będzie się powoli pełzał. Coś w tym stylu. Oraz wysoki na 50 bloków, musi być wysoki na 50 bloków, jak nazwa wskazuje. Dobra, nie ma co przedłużać i zacznijmy losowanie. Jestem ciekawy, co się wylosuje na pierwszą ten. Brak podnośnika. Okej. Jest to ciekawe. Będzie to na pewno ciekawe. 10 minut to jest sporo czasu, więc myślę, że się zmieszczę. Dobra, minuty mamy już przygotowane. Zaczynamy za 3, 2, 1, start. Dobra, mamy teraz dokładnie 10 minut, żeby zbudować pojazd bez podnośnika. Czyli pierwsze co zrobimy to podnośnik out. No właśnie, teraz jak tutaj zacząć cokolwiek robić? Będzie z tym lekki problem. Teraz zaczniemy sobie od zrobienia kół, jakichś takich w miarę podstawowych. Amortyzator taki, myślę, że podstawowy na drugim poziomie terenowy będzie spoko. Teraz na to koło damy. Jest już sukces, mamy i jedno koło na jednym amortyzatorze. Nie brzmi to za dobrze, ale przynajmniej cokolwiek jest. Dobra, spróbujmy to przedłużyć gdzieś na tyle, coś w tym stylu. Nie no, jednak bez tego podnośnika jest to lekkie wyzwanie, nie powiem, że nie. Już minęły 2 minuty, nie wiem kiedy w ogóle.
Muszę trochę to przyspieszyć ten czas, znaczy budowanie swoje. Za chwilę się czas skończy, ja nawet nie mam zrobionego tego sterowania. Ja się boję, jak to będzie przy 3 minutach. Przecież ten pojazd to nawet nie będzie. Nie wiem, w ogóle nie wiem, czy powstanie w takim przypadku. Dobra, musimy to podnieść o jeszcze jeden klocek, bo widzę, że będzie z tym lekki problem. Te pojazdy jakby co nie mają być jakieś mega estetyczne, no bo ciężko zbudować estetyczny pojazd właśnie w 3 minuty. One po prostu mają działać, no i może chociaż trochę wyglądać. Chociaż z tym też będzie pewnie problem, znając mnie i moje zdolności budownicze tutaj, ale jakoś to będzie. Kurde, znowu błąd popełniłem, no. W ogóle jak się wam spodoba ta seria, to możecie zostawić dużo lajków albo jakiś komentarz, to będę wiedział, żeby ją nagrywać, a jak nie, no to po prostu wrócę do zwykłego gameplayu z Scrapa. Dobra, jest sukces, mamy tył zrobiony. Oj, tu pojazd dociąża trochę z przodu, ale to dlatego, że jeszcze tam nie ma kół. Tutaj dajemy łożyska, kloc, kloc, amortyzator, amortyzator. Teraz na amortyzator klocka. Zaraz będzie problem z postawieniem go. Może dziwnie to brzmi, że problem z postawieniem klocka, ale wiecie, o co chodzi. Już zaczyna to przypominać w jakimś stopniu pojazd. No, czyli główne zamierzenie jest ok. Wypełnimy podłogę kamieniem, czy tam betonem, żeby chociaż trochę był dociążony. Dobra, tutaj oddzielimy to właśnie od tego bagażnika, gdzie będzie silnik schowany, bo z przodu miejsca nie zostawiłem. Tutaj kawałek, tutaj ten, tu będą drzwi. Tutaj też kawałek taki, tu będą też drzwi. <laughs> Może się uda je zmieścić. Jeżeli macie jakieś pomysły na utrudnienia, to możecie je pisać w komentarzu, chętnie je przyjmę. Chyba jeden styknie. Nie, nie styknie, każdy ma się otwierać osobno. Jeszcze tą z bramką logiczną muszę zrobić, a nie mamy czasu w ogóle. Dobra, wszystkie drzwi się będą naraz otwierały. Jakbym miał 15 minut, jakby miał letką wprawę w tym, no to możliwe, żebym to zrobił, ale tak to może być naprawdę ciężko. A ja spojrzałem na minutnik, została mi lekko ponad minuta, a ja jestem dosłownie, żeby brzydko nie powiedzieć, bardzo w złym miejscu. A, kurde, zaczynam się stresować. Podepnę sobie silnik do tego, do kierownicy. Teraz do jednego koła, drugiego koła. Kierownica oczywiście tutaj podpięta musi być. Tu dobra strona, tu dobra strona, zobaczmy, czy działa. O nie, bo ja to do kierownicy... Jezu, ja to do drzwi podpiąłem, a nie do tego. Dobra, to w tą stronę, to w tą stronę. Działa, działa. Mogę jeździć? Prawie. Zwiększę moc na limit. A, żebym koła podpiął. A nie, są podpięte. Ale tylko czemu z przodu? Co on zrobił? Dobra, porusza się? Jakoś się porusza, okej. Teraz na szybko amortyzator. 6 sekund, nie! Nie! Kurde!
No i... Dobra, koniec czasu. Pojazd wyszedł gorzej niż myślałem. Plan miałem dobry, zamysł miałem dobry. Trochę się zestresowałem z tymi amortyzatorami, wyszło jak wyszło. Dobra, przyciski nic nie robią, mamy dziurę w bagażniku. Ale przynajmniej jeździ, tak? To się liczy. W sumie nie jeździ nawet jakoś najgorzej. Wydaje mi się, że jeździ lepiej niż ten pojazd, co miałem na survivalu zbudowany. <laughs> Co niedobrze świadczy o nim. No ale mogłem to zrobić lepiej. No kurde, no widać, że to pierwszy odcinek w ogóle koła wziąłem za mało, bo to wygląda, jakby była jakaś abominacja, a nie samochód. Spróbujmy zrobić jakiś mini tor dla tego pojazdu i w ogóle dla następnego, żeby go sprawdzić. Dobra, tak w miarę na szybko się przygotowałem jeden test. Test wjechania pod górkę, tak to nazwijmy. Mamy różne kąty, mamy tak, w ciul stromo, no trochę mniej stromo, no i taki luźny poziom, taki tak zwana formalność. No jeżeli ktoś tego nie przejdzie, to już tak <laughs> naprawdę musiałem zwalić ten pojazd, jak nie wiem. I oczywiście mamy tutaj jakieś kurde graffiti, nie wiem, o co chodzi, nie wiem, kto to napisał, ale ktoś mądry, ewidentnie, bo możecie zostawić tego sobie lajka. No dobra, teraz przejdźmy do testowania naszego pojazdu. Pojazd możecie nazwać w komentarzach, jak wam się chce. Ja bym go nazwał, nie wiem, Nieudacznik V1, bo pierwszy pojazd. Dobra, zaczynamy od pierwszego poziomu. Nie no, myślę, że poradzi sobie całkiem dobrze, no. Jedyne co, no to może trochę spaść z tego, bo jest szeroki i te amortyzatory ledwo nie pomagają. Ale zobaczmy, pierwszy poziom, tak zwana formalność. No spokojnie, wiedziałem, że sobie da radę. Teraz czy da radę wycofać? Cóż tu się stanęło? Halo? Ej, nie mogę stąd wyjechać, halo? Czemu mi noga wpadła do boksa, halo? Ej, tego nie było w planach. Ej, o co chodzi? Come on. Chłopie, nieudaczniku. Nie no, lecisz, lecisz, uda ci się. <laughs> Uda ci się, no nie może formalność, chłopie, zepsujesz. To jest formalność. No chłopie. No nie gadaj. <laughs> Jeszcze się patrzy na mnie tak. <laughs> Swoim wzrokiem. Będzie ciężko wyjechać, po prostu użyję podnośnika. A nie do zbudowania, tylko żeby go <laughs> po prostu wynieść z tego. Jakaś masakra, wam powiem. Dobra, tą formalność zaliczył tak powiedzmy na 50%. Dajmy mu tutaj pół punkta. Dobra, to mamy drugi poziom, poziom średni. Jest to poziom, no, na którym też raczej mało co odpadnie, bo nie jest to jakoś mega pionowo, więc dawaj, nieudaczniku. V1. Lecisz, lecisz, no nie gadaj, nie. Lecisz ładnie, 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 do końca, do końca.
Do końca gaz trzymasz, cały czas, cały czas. Trzymasz do końca, do końca, do końca nas umiłował.
Mamy, jest. Ładnie, drugi poziom jest zaliczony całkowicie, no to masz już 1,5 punkta. Poza to jeden punkt, chyba że nie zjedziesz, ale nie zjechałeś bardzo ładnie.
No i teraz ostatni poziom, poziom numer 3. Sprawdzamy, jak sobie poradzi. Ja w niego wierzę, wierzę w niego całym sercem. Bo jest to mój pierwszy syn, syn pierworodny tak zwany. Dobra, lecisz, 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 nie, nie przewracaj, nie myśl nad o tym, lecisz. Dobra, cofnij się, daję ci jeszcze jedną <laughs> szansę. Daję ci jeszcze jedną szansę, dopóki się nie wywrócisz całkowicie, będziesz próbował. Ja w ciebie wierzę. Lecisz, może się rozpędzę bardziej. Lecisz. O kurde. Dobra, nie o to mi chodziło. <laughs> Chyba lepiej tego tak nie robić. No nie, no chłopie, wstawaj. Wstawaj. Kurde, nie wiem, albo go zrobiłem za lekkiego, albo za ciężkiego właśnie. No najlepiej było zmniejszyć siłę silnika, ale nie mogę edytować takich rzeczy po skończonym czasie. I spróbujemy jeszcze raz. Powolutku, powolutku, kontrolowanie, kontrolowanie, tak, tak, tak. Okej, jest, jest! Dajesz, dajesz! Do końca, kurde, dajesz! No nie, chłopie! Tak blisko. Dobra, trudno. Nieudacznik V1. Jak nazwa wskazuje, jest nieudany. Nie udało mu się trzeciego poziomu zrobić, zdobył 1,5 punkta na 3. Więc jedyne co zrobię, to ciebie zapiszę. Zapisz. Tylko ci nazwę Nieudacznik V1. Zapisz. Myślę, że możemy zrobić piękną kasację naszego pojazdu. Która góra jest bardziej stroma, tam czy tam? Pojedźmy tutaj, będzie ładniejsze widoki. Lecisz. Lecisz. I w imię wolności! Ja pierniczę. No. Ale za ten upadek dałbym mocną dziesiątkę, nie powiem, że nie. Dobra. Nieudacznik jest nieudany. Teraz muszę jakimś sposobem wejść na górę. Dobra, nie przemyślałem tego za bardzo. Ale widzę się z wami przy kolejnym losowaniu. Dobra, witam was na kolejnym losowaniu. Zaczynamy oczywiście od czasu. I zaczynamy, jestem ciekawy, ile wypadnie. No, mam nadzieję, że nie 3 minuty, bo po tych 10 minutach to już jestem naprawdę niezbyt mile zaskoczony. Więc proszę 15. Proszę 15. Jest! Ej! To za fart! Dzięki ci! Jesteśmy teraz na utrudnieniach. Usuwamy oczywiście brak podnośnika, bo to już było. Tylko 10 połączeń. Jest to bardzo dobre. Dobra, znajdujemy się już w nowym miejscu. Jesteśmy na polanie zwykłej. No, spadłem z tej góry, no i nie mogłem tam wejść od nowa, bo nie ma tam po prostu wejścia. A nic latającego nie zbudowałem. Więc znajdujemy się teraz przy jakimś zbiorniku wodnym. W ogóle ta mapa na trybie kreatywnym tak się zmieniła. Ja nie wiem, czy ja mam po prostu jakiegoś Alzheimera, czy tak dawno nie grałem, ale nie pamiętam, żeby w ogóle po pierwsze była woda, po trzecie, po drugie w sumie, to żeby tam była jakaś pustynia, taka duże skały i w ogóle. Chyba naprawdę sporo mi ominęło, albo po prostu mam słabą pamięć. Ale dobra.
Mamy 15 minut, żeby zbudować pojazd z tylko 10 połączeniami. W sumie czy to tylko, no może aż nawet 10 połączeń to jest. Więc dobra, mam ustawiony minutnik na 15 minut. I zaczynamy za 3, 4. Zbudujemy jakiś lepszy pojazd, mam nadzieję, niż tamten. Zaczniemy trochę szybciej. Zacznijmy od pojazdu wykonanego środek z drewna tym razem będzie, a z zewnątrz będzie z metalu. Możemy zrobić z metalu, chociaż metal brzydko wygląda. Zrobimy z betonu. I spróbujemy zrobić może jakiś pick-up, coś w tym stylu. Teraz mam trochę większe doświadczenie po tamtym pojeździe, więc mam nadzieję, że to się uda. Bierzemy sobie najprostszy, albo jakiś taki bardziej, o, takie siedzenie. I zrobimy sobie tak. My jesteśmy w Polsce, jesteśmy w Europie, czyli jeździmy normalnie prawą stroną, czyli kierownica będzie w tym miejscu. O, coś tam bardziej w ten deseń. A siedzenie kierowcy tutaj obok. Dobra, coś w tym stylu jest spoko, jest bardzo spoko. Z tyłu kolejne dwa siedzenia. Mam nadzieję też, że nie wyjdzie ten odcinek jakiś za długi, typu pół godziny, czy tam 20 minut nawet. Bo strasznie się rozgaduje. A ja chcę, żeby ta seria była krótkimi odcinkami po prostu nagrywana, no. Teraz czas na nasze ukochane drzwi. Kołami i silnikiem zajmiemy się na samym końcu. Chcę też, żeby to było wizualnie ładnie. Ładne. Książko, książko, pokaż, jak to się robiło. Okej, XOR. I tak, to się podłączało do tego. Dobra. Na luzaku. Dobra, spojrzałem na minutnik, jest dużo, dużo, dużo czasu, więc jestem zadowolony. Dajemy tak. Są 4 drzwi, czyli będzie 4 te programatory chyba. I 4 te XORy. Teraz tak. Szybko pistolet weźmiemy, nasz kochany. Za młota, bo w sumie po co mi jest młot. Teraz tak, to do tego, to do tego, to do tego, to do tego. No i też, żeby nie było, że robię to z książką, no kiedyś to umiałem robić, ale miałem naprawdę długą przerwę od nagrywania i od grania, więc miałem prawo zapomnieć. Teraz podłączamy łożyska. Co jest? Ja żebym coś zepsuł, czy co? O co chodzi? A, nie dałem ksora, dobra. <laughs> Coś zepsułem. Ksor, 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 ksor. Okej. Teraz sprawdzamy. Dalej nie działa, jest! Znaczy niby działa, ale nie działa z jakiego powodu. O co chodzi? Czemu to nie działa? Nie podoba mi się to, bo zostało 7 minut, dobra. Dobra, no później to zostawimy. Ewentualnie drzwi też ewentualnie później będą tylko elementem ozdoby. Ewentualnie tutaj zrobię taką klapę otwieraną, żeby już nie było, że nigdzie żadnego mechanizmu nie było. W ogóle ja miałem limit połączeń, o tym zapomniałem, ty. Ty, ile ja już połączeń mam? Dobra, jestem jakiś... Dobra, muszę jednak usunąć ten mechanizm drzwi, bo zapomniałem, że mam limit połączeń. Ja tak sobie buduję na spokojnie, a tu ten limit. Okej, i czy teraz zadziałało?
Oczywiście, że nie, no z jakiego powodu, no? Aha, bo to jest na podnośniku. Kurde, ej, ja naprawdę jestem jakiś ułomny ostatnim czasem. Czas się zająć poważnymi rzeczami, czyli chociażby silnikiem, bo zostało 5 minut, to nie jest dużo. A ja się tutaj widzę, relaksuję, wszystko na spokojnie robię, a nie powinienem. Ej, szczerze mówiąc, 15 minut to jest całkiem sporo. Coś sobie tak na spokojnie buduję i zostało mi chyba nie najmniej czasu. Nie, bo mi się telefon wyłączył. Muszę szybko sprawdzić. 4 minuty, jednak nie aż tak dużo czasu. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Zgaduję, że nic dobrego, ale mogło być zawsze gorzej. Może zrobimy elektryka w sumie. O, takie wyzwanie by było spoko, że tylko elektryczne silniki. Dobra, podpinamy siedzenie i musimy policzyć te. Ile razy jest, ile są połączeń? Jest 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mam jeszcze 4. Idealnie, żeby połączyć ten, to mam 3 połączenia. 7, tak, jeszcze 3 koła mogę podłączyć. Szkoda, że 3, ale jakbym zrezygnował z tamtego. Nie, dobra, zostawię, będzie śmiesznie chociaż. To, ej, niecała minuta mi została, dobra, ja już to znam, ja już kiedyś grałem w tą grę.
Played these games before!
Szybko sobie silnik moc ustawiam. Taka moc będzie spoko? Chłopie, jak to jedzie. Jak to jedzie, dobra, ej. To jest mocarne. Dobra, jakieś zadaszenie, bo naprawdę mało czasu zostało. Boże. Szkło, szkło. Kurde, ja się zaczynam stresować, nie lubię tego. Szyba na szybko. Coś w tym stylu. 10 sekund, dobra. I z tyłu też. Szybko. Dobra. I 2 sekundy, dobra, koniec. Mamy naszego pick-upa. Pick-upa trochę niedorobionego, jak ja. Prezentuje on się, powiem tak, znacząco lepiej niż nasz pierwszy pojazd. Ale czy jest on wystarczający? Dobra, ocenimy to w praktyce, jak on sobie poradzi najpierw z terenem tutaj naturalnym. Taki innowacyjny test. Nasza postać widzę, że jest bardzo dumna z tego, co stworzyła. Nie dziwię się. Dobra, zobaczymy, czy sobie da radę z taką letką górką. Już widzę, że zaczynają się problemy, ale okej, okej. Jakoś sobie radzi. Powoli. Może tak, nie wiem, <laughs> z 5 na godzinę jedziemy, ale powoli i dotrzemy. O nie, nie dał rady. Nie dał rady podjechać, nawet się zaczął cofać. Nie no, nie gadaj. Nie gadaj, że aż jest tak źle? Dobra. A każdy pojazd trzeba go najpierw zapisać oczywiście. Oczywiście. Nazywamy go pick-upem. Pick up, chyba tak się pisze, nie mam pojęcia, proszę nie hejtujcie. Dobra, czy mamy tak. Po dzisiejszym odcinku mamy pick-up, ale mam udar oraz nieudacznik V1. Musimy go w jakiś fajny sposób unicestwić i Mógłbym pójść na łatwiznę, wziąć bomby i go wysadzić. Ale on jest za piękny, on nie zasłużył na taką karę. Każdy silnik jest pod pewnym względem wybuchowym. No nie powiedzcie mi, że nie. A z tyłu jest silnik. Dosyć mocny. Na trzy koła, więc troszkę tego ma. Ja też niechcący mam przy sobie Fergana, ale jest fajnie w tym pick-up. Ja nie mogę, ktoś tak go super zaprojektował, tak ktoś go super zbudował. Tak mi się super normalnie jeździ, że ja nie mogę. Jadę sobie po polanach, jadę sobie po prostu po górkach jakiś. Jestem najlepszym kierowcą na świecie. Wcale się za chwilę w drzewo nie wpierniczę. Ale dobra. Ale się super jedzie, ja nie mogę. O, nawet jest jakieś morze, rzeka, ja nie wierzę. O nie. O nie, ktoś mi usunął siedzenie z pojazdu. Ono samo jedzie. No, ono samo jedzie, o nie. Ono się do wody wpierniczy, nie. Tylko nie to, tylko nie mój pick-up. Mój pick-up. Nie. <laughs> O, cóż to się stanęło?
Dlaczego tutaj nie widzę żadnej flagi? Dlaczego? Kurwa!
Musicie mi przyznać, że piękna gra aktorska, ale z pick-upa nic nie zostało, naprawdę? Został tylko silnik? Z całego pick-upa? To były tylko trzy beczki. A nie, jednak szyba też została. Dzięki wam za oglądanie. To jest koniec odcinka. Chaotyczny, prowadzony inaczej niż zwykle, tak bardziej na luźno. Zobaczymy, jak się przyjmie. Jeżeli wam się spodobał odcinek, to zostawcie oczywiście subskrypcję, lajka. Napiszcie w komentarzu jakieś utrudnienie. Mi podczas budowania pojazdów wpadło kilka do głowy, więc dodam je na pewno. No i co? No i do zobaczenia. Do następnego.